Czy wiesz, że większość tego, na czym opiera się religia katolicka, nie pochodzi od Boga? Nie zostało to objawione w Biblii, ani apostołowie nie żyli według takich zasad. To ludzie postawieni na najwyższych stanowiskach Kościoła katolickiego przez wieki tworzyli kolejne dogmaty i zasady, które później nazwano prawdami wiary. Ale czy naprawdę Bóg chciał, by ktoś poprawiał Jego słowo? Zostań ze mną do końca, bo dziś dowiesz się, o jakich dogmatach mowa, kiedy i kto je wprowadził, oraz że jeden film to za mało, aby wymienić je wszystkie, dlatego będą kolejne. Zacznijmy od tego, czym jest dogmat. Dogmat w Kościele katolickim to nieomylne nauczanie, które wierni muszą przyjąć pod groźbą grzechu ciężkiego. Ogłasza je papież, ex cathedra lub sobór powszechny. Kościół uważa, że dogmaty rozwijają objawienie dane przez Boga i są zgodne z pismem i tradycją. I tu pojawia się pierwszy problem, ponieważ żaden z dogmatów Kościoła katolickiego w swojej pełnej, zdefiniowanej formie nie pochodzi bezpośrednio z Pisma Świętego. Większość dogmatów katolickich nie ma żadnego potwierdzenia w Biblii, a ich podstawą jest tradycja lub objawienia prywatne, często ogłoszone setki lat po śmierci Jezusa i apostołów. Kościół katolicki sam przyznaje, że Kościół, któremu zostało powierzone przekazywanie i interpretowanie objawienia, osiąga pewność swoją co do wszystkich spraw objawionych nie przez samo Pismo Święte. A drugi list do Tymoteusza mówi wyraźnie. Całe Pismo jest natchnione przez Boga i pożyteczne do nauki, do strofowania, do poprawiania, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła w pełni przygotowany. To znaczy, że do poznania Boga i Jego woli nic innego nam nie jest potrzebne. Czytając Nowy Testament widzimy, że za czasów Jezusa byli już ludzie, którzy do Bożych przykazań dokładali swoje, na co Pan Jezus reagował bardzo stanowczo. Czemu i wy postępujecie wbrew przykazaniu Bożemu dla waszej tradycji? Ewangelia Mateusza 15:3. Obłudnicy, dobrze prorokował o was Izajasz. Lud ten przybliża się do mnie swymi ustami i czci mnie wargami, ale ich serce daleko jest ode mnie. Lecz na próżno mnie czczą, ucząc nauk, które są przykazaniami ludzkimi. Ewangelia Mateusza 15, 7-9. Całkowicie znosicie przykazanie Boże, aby zachować swoją tradycję. Ewangelia Marka 7, 9. Tymczasem katechizm Kościoła katolickiego twierdzi, że tradycja święta i Pismo Święte ściśle się z sobą łączą i komunikują. Wypływając z tego samego źródła Bożego, zrastają się jakoś w jedno i zdążają do tego samego celu. Ale czy na pewno tak jest? Posłuchaj teraz tych dogmatów i sam zobacz, czy faktycznie ludzka tradycja idzie w parze ze Słowem Boga.
Modlitwy za zmarłych. Wprowadzone około 300 lat po Chrystusie przez biskupów Kościoła katolickiego w związku z rosnącym wpływem filozofii greckiej i praktyk pogańskich, które zawierały elementy czczenia przodków oraz wiary w możliwość poprawy losu zmarłych po śmierci. Choć nie ma jednej konkretnej osoby, która oficjalnie ogłosiła ten zwyczaj jako obowiązujący, praktyka ta zaczęła być szeroko stosowana w Kościele katolickim na przestrzeni IV wieku i została uznana za część tradycji. Kościół zaczął nauczać, że modlitwy żyjących mogą pomóc zmarłym skrócić cierpienie i szybciej osiągnąć zbawienie. Ta praktyka rozwinęła się szczególnie w kontekście późniejszego dogmatu o czyśćcu. Nasza modlitwa za zmarłych nie tylko może im pomóc, lecz także sprawia, że staje się skuteczne ich wstawiennictwo za nami. Jezus nauczał, by modlić się do Ojca, ale nigdy nie uczył modlitw za zmarłych. W Ewangelii Łukasza w rozdziale 16 znajdziemy przypowieść o bogaczu i Łazarzu, która pokazuje, że po śmierci los człowieka jest już przesądzony, nie ma możliwości zmiany stanu duszy przez modlitwy żywych. I oprócz tego wszystkiego między nami a wami jest utwierdzona wielka przepaść, aby ci, którzy chcą stąd przejść do was, nie mogli ani stamtąd przejść do nas. Dodatkowo w liście do Rzymian apostoł Paweł pisze: Tak więc każdy z nas sam za siebie zda rachunek Bogu. A co najważniejsze, zbawienie daje nam Jezus Chrystus przez wiarę w Niego. Nie przez modlitwy za zmarłych, nie przez odpusty, sakramenty czy ludzkie wysiłki, ale tylko przez łaskę Bożą, którą przyjmujemy wiarą. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. List do Efezjan 2, 8 i 9. Znak krzyża. Wprowadzenie, około 300 roku. Znak krzyża zaczął być używany jako symbol przynależności do wiary chrześcijańskiej, a z czasem przekształcił się w gest rytualny wykonywany między innymi podczas modlitwy, wejścia do kościoła czy przed jedzeniem. Początkowo był wykonywany na czole, a dopiero później przybrał formę, którą znamy dziś. Kościół zaczął przypisywać temu gestowi moc ochronną i uświęcającą. Znak krzyża umacnia nas w chwilach pokus i trudności. W Biblii nie ma żadnego przykładu, by Jezus lub apostołowie żegnali się znakiem krzyża. Biblia naucza, że to Bóg jest naszą ochroną i siłą, a nie rytuały czy symbole. Psalm 18 mówi: Pan moją skałą, moją twierdzą i wybawicielem. Mój Bóg moją opoką, której będę ufał, moją tarczą i rogiem mego zbawienia, moją warownią.
To On strzeże życia wierzących, On daje zbawienie i On jest jedynym źródłem bezpieczeństwa. To nie znak krzyża ma moc chronić, ale sam Bóg, kiedy jesteśmy Jemu posłuszni i trwamy w wierze. Dogmat o Trójcy Świętej. Ogłoszony na Soborze Nicejskim I w 325 roku, potwierdzony na Soborze Konstantynopolitańskim I w 381 roku. Nauka o Trójcy Świętej głosi, że Bóg jest jeden, ale istnieje w trzech współistotnych osobach: Ojcu, Synu i Duchu Świętym. Dogmat ten powstał w odpowiedzi na spory teologiczne w IV wieku. Słowo Trójca nie pojawia się ani razu w Piśmie Świętym. Za to Biblia wyraźnie mówi, że Bóg jest jeden. Słuchaj, Izraelu, Pan, nasz Bóg, Pan jest jeden. Księga Powtórzonego Prawa 6:4. Dogmat o Trójcy został stworzony przez ludzi na soborach, setki lat po zmartwychwstaniu Chrystusa. Zamiast uczyć tego, co jasno wypływa z Pisma, Kościół stworzył skomplikowaną teologię, której nie znajdziemy ani w słowach Jezusa, ani w naukach apostołów. Ten temat został obszernie wyjaśniony w dwóch filmach na tym kanale: Starotestamentowy Jezus oraz Trójca Święta czy Jeden Bóg. Nabożeństwo w języku łacińskim. Wprowadzone około 600 roku za pontyfikatu papieża Grzegorza I, który ustandaryzował łacinę jako język liturgiczny Kościoła Zachodniego. Od tego momentu msze były odprawiane wyłącznie po łacinie, niezależnie od tego, czy wierni rozumieli ten język, czy nie. W Dziejach Apostolskich czytamy, że kiedy Duch Święty zstąpił na apostołów, ci zaczęli mówić językami zrozumiałymi dla słuchaczy, by każdy usłyszał dobrą nowinę we własnym języku. A kiedy powstał ten szum, zeszło się mnóstwo ludzi i zdumieli się, bo każdy z nich słyszał ich mówiących w jego własnym języku. Jak to jest, że każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Dzieje apostolskie 6, 6, 8 i 11. To pokazuje, że zamysłem Boga było, aby Jego słowo było jasne, dostępne i zrozumiałe dla wszystkich. Jezus również nauczał w języku aramejskim, mowie codziennej ludu. Apostołowie pisali głównie po grecku, bo był to język powszechnie używany w tamtym czasie. Tymczasem łacina już w średniowieczu była niezrozumiała dla przeciętnego wiernego. Przez wieki zakaz używania języków narodowych w liturgii uniemożliwiał ludziom zrozumienie, co Kościół katolicki naprawdę mówił i co działo się na mszy. Ten zakaz trwał aż do XX wieku, kiedy to na Soborze Watykańskim II w latach 1962-65 dopiero zezwolono na odprawianie mszy w językach ojczystych.
Wcześniejsze próby tłumaczenia Biblii lub głoszenia kazań w językach narodowych kończyły się oskarżeniami o herezję, a nawet śmiercią. Jan Hus został spalony na stosie w 1415 roku, a William Tyndale, który przetłumaczył Biblię na angielski, został uduszony i spalony w 1536 roku. Nabożeństwo do Maryi i świętych. Wprowadzone około 788 roku za czasów panowania Karola Wielkiego, kiedy Kościół oficjalnie wprowadził święta ku czci Maryi i niektórych świętych, rozwijając wokół nich kult religijny. Z czasem praktyka ta rozrosła się do licznych litanii, modlitw, nowen, ślubów i sanktuariów maryjnych. Katechizm Kościoła katolickiego naucza, że Maryja poprzez wielorakie swoje wstawiennictwo ustawicznie zjednuje nam dary zbawienia wiecznego. Dlatego to do błogosławionej dziewicy stosuje się w Kościele tytuły orędowniczki, wspomożycielki, pomocnicy, pośredniczki. Mówi także, że możemy i powinniśmy modlić się do świętych zmarłych. Ale czy Biblia to potwierdza? Panu, Bogu swemu, będziesz oddawał pokłon i tylko Jemu będziesz służył. Ewangelia Mateusza 4:10. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Pierwszy list do Tymoteusza 2:5. Żyjący bowiem wiedzą, że umrą, ale umarli o niczym nie wiedzą i nie mają już żadnej zapłaty, gdyż pamięć o nich uległa zapomnieniu. Tak samo ich miłość, nienawiść i zazdrość już zginęły i już nigdy więcej nie będą mieć działu we wszystkim, co się dzieje pod słońcem. Księga Kaznodziei 9, 5 i 6. Wszystko, cokolwiek twoja ręka postanowi czynić, czyń z całej swojej siły. Nie ma bowiem żadnej pracy, ani zamysłu, ani wiedzy, ani mądrości w grobie, do którego zmierzasz. Księga Kaznodziei 9, 10. W całym Piśmie Świętym nie znajdziemy ani jednej modlitwy do Maryi czy jakiegokolwiek świętego. Oddawanie czci krzyżom, obrazom i relikwiom. W VIII wieku Kościół zaczął oficjalnie propagować używanie krzyży, relikwii i obrazów jako przedmiotów kultu. Pojawiły się procesje, całowanie krucyfiksów, adoracje relikwii oraz wizerunków świętych. Z czasem zaczęto wierzyć, że przedmioty te niosą ze sobą duchową moc, mogą uzdrawiać, chronić, przynosić łaski.
Kościół katolicki do dziś naucza o świętości przedmiotów, które zostały poświęcone. Jednak Biblia jasno zakazuje tworzenia obrazów oraz oddawania im jakiejkolwiek czci. Nie będziesz czynił sobie żadnego rzeźbionego posągu, ani żadnej podobizny czegokolwiek, co jest w górze na niebie, co jest nisko na ziemi, ani co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani nie będziesz im służył. Księga Wyjścia 24 i 5. Do kogo mnie porównacie i z kim mnie zestawicie, albo do kogo uczynicie mnie podobnym, abyśmy byli sobie równi? Wysypują złoto z worka i odważają srebro na szalach, najmują złotnika, aby uczynił z nich bożka, przed którym padają i któremu oddają pokłon. Noszą go na ramieniu, dźwigają go i stawiają go na swoim miejscu. I stoi, nie ruszy się ze swego miejsca. Jeśli ktoś zawoła do niego, nie odzywa się ani go nie wybawia z jego utrapienia. Pamiętajcie o tym i wstydźcie się, weźcie to sobie do serca, przestępcy. Księga Izajasza 46, 5-8. Chrzest dzwonów. Wprowadzony w 965 roku rytuał tak zwanego chrztu dzwonów został wprowadzony przez Kościół katolicki jako specjalna ceremonia, podczas której dzwony są oczyszczane, namaszczane i poświęcane wodą święconą, kadzidłem i olejami, a nawet otrzymują imię. Celem tego rytuału miało być nadanie dzwonom duchowej mocy, odpędzania demonów, chronienia przed burzami i przekazywania bożych łask. W średniowieczu wierzono, że dźwięk poświęconego dzwonu ma moc odstraszania złych duchów. Biblia jednak nie zawiera żadnego przykładu ani nakazu, by poświęcać przedmioty w taki sposób. W całym Nowym Testamencie chrzest dotyczy wyłącznie ludzi, tych, którzy świadomie przyjmują wiarę w Jezusa Chrystusa. Poświęcanie przedmiotów, przypisywanie im duchowej mocy, nadawanie im imion i odprawianie nad nimi rytuałów to praktyki pochodzące z pogańskich religii, a nie z nauki Chrystusa. Nawet wąż miedziany, o którym mowa w Księdze Liczb, nie miał mocy uzdrawiania. Wtedy Pan powiedział do Mojżesza: wykonaj jadowitego węża i umieść go na drzewcu. I stanie się tak, że każdy ukąszony, kiedy spojrzy na niego, będzie żył. Mojżesz wykonał więc węża miedzianego i umieścił go na drzewcu. Gdy wąż kogoś ukąsił, a ten spojrzał na węża miedzianego, pozostawał przy życiu. W tym przykładzie nie uzdrawiał przedmiot tylko Bóg. A robił to dlatego, że każdy ukąszony, który spojrzał na węża, wykazywał się posłuszeństwem wobec Słowa Bożego.
Kiedy Izrael zaczął wywyższać węża i traktować jako przedmiot kultu, król Ezechiasz zniszczył go. Czynił on to, co było słuszne w oczach Pana, wszystko tak, jak czynił Dawid, jego ojciec. Zniósł wyżyny, rozbił posągi, powycinał gaje i potłukł węża miedzianego, którego uczynił Mojżesz, bo aż do tego czasu synowie Izraela palili mu kadzidło i nazwał go Nehustan. Druga Księga Królewska, 18, 3 i 4. W tym odcinku to już wszystko. Zanim wrzucę kolejny odcinek, weź swoją Biblię do ręki i sprawdź, czy to, co dzisiaj usłyszałeś, zgadza się z Bożym Słowem.